W dzisiejszym odcinku smartwatch oraz iPhone. W jaki sposób połączyć te dwa urządzenia? Otóż ja jestem Piotr, witam Was na kanale Fajna Telewizja i zapraszam do oglądania. Pierwszą czynnością, jaką musimy wykonać, to pobranie aplikacji z naszego sklepu App Store. Aby to zrobić, na naszym ekranie smartwatcha wyświetlamy kod QR poprzez przesunięcie w lewo tarczy zegara z szeregu aplikacji wybieramy kod QR i skanujemy go naszym iPhone'em, czyli wystarczy włączyć aparat i automatycznie u góry dostaniemy informację o wykryciu kodu QR. Po kliknięciu w tą informację automatycznie iPhone przekieruje nas do sklepu App Store, skąd pobieramy aplikację. W tym przypadku jest to aplikacja DaFit. Bardzo podobnie to wygląda również w innych smartwatchach, ponieważ w ten sposób najczęściej jest parowanie naszego zegarka z naszym telefonem, czyli poprzez kod QR, lub też jeśli nie macie takiej możliwości wyświetlenia kodu, musicie w instrukcji znaleźć najzwyczajniej nazwę waszej aplikacji dedykowanej do waszego smartwatcha. Może to być różna kwestia. Po zainstalowaniu aplikacji wybieramy zgody, o które nas prosi nasz telefon, tak aby poprawnie działała aplikacja, czyli w ustawieniach również jest tu usługa lokalizacji, także musimy zezwolenie wydać, aby ta lokalizacja się odbywała. Następnie parujemy nasze urządzenie, czyli klikamy połączenie, uruchamiamy Bluetooth. Jeśli takiego nie mieliśmy włączonego, wtedy należy też podświetlić chociażby ekran naszego smartwatcha, jeśli go urządzenie nie będzie wykrywało, lub też najzwyczajniej włączyć i wyłączyć go, bo bywa, że dłuższe nieużywanie Bluetooth w zegarku powoduje jego rozłączenie. Jak widzimy, podświetlenie tarczy pomogło i natychmiast telefon znalazł nasz smartwatch. Wystarczyło kliknąć odpowiednią nazwę i połączenie już wykonane. Dalsze oczywiście zezwolenia aplikacji, takie jak pokazywanie powiadomień, gdyż oczywiście docelowo na naszym zegarku powiadomienia z telefonu mają się wyświetlać, więc jest to bardzo pomocna, istotna kwestia. Możemy przeprowadzić również aktualizację. W moim przypadku jest tutaj najnowsze oprogramowanie, więc tego robić nie musimy. I co istotne, wygląd zegarka, czyli w tym wypadku są to różnego rodzaju tarcze do zegarka, które możemy sobie zmieniać do woli w zależności od naszego nastroju, naszego stroju lub też w zależności od imprezy, na jaką się wybieramy. Dostosujemy sobie wygląd naszego zegarka do pory roku. Jak widzimy, są też święta, więc możemy odnośnie właśnie okoliczności, które są aktualnie, dostosować wygląd naszego zegarka. Jest to bardzo fajna, wygodna sprawa, ponieważ na przykład dopasowujemy sobie nasz zegarek, bransoletę, do tego paski, które możemy zmieniać. Mówię o tym w innym odcinku, także serdecznie Was zapraszam do zakładki wideo. Tam znajdziecie odcinek właśnie o zmianie paska i unboxingu tego oto smartwatcha, jak i w wersji damskiej. Serdecznie Was zapraszam. Zobaczcie, w jaki sposób możecie spersonalizować Wasz produkt. I na przykład tutaj bardziej sportowa właśnie tarcza zegarka. Wystarczy, że wybierzemy pobierz natychmiast, od razu nasza tarcza jest pobierana na nasz smartwatch. Widzimy proces, jaki przechodzi z naszego telefonu do zegarka i w tym wypadku podświetlamy ekran naszego zegareczka i już mamy fajną elektroniczną tarczę. Może nie do końca ona pasuje do charakteru tego zegarka, bo jak widzimy, jest on bardziej elegancki, złoty, ale możemy spersonalizować sobie naszą tarczę w taki sposób, że wybieramy sobie dowolne zdjęcie. W tym wypadku, ponieważ w moim iPhone'ie galeria zdjęć nie jest zbyt bogata, robię zdjęcie tego, co mam przed sobą, czyli w tym przypadku naszego smartwatcha. Wybieram zdjęcie, które mnie interesuje, dopasowuję je do środka tarczy, klikam OK i jak widzimy, tak mamy utworzoną naszą tarczę zegarka. Możemy jeszcze spersonalizować wygląd samej godziny, czyli ma być ona poniżej, powyżej, jak to lepiej będzie wyglądało, w zależności oczywiście od danego zdjęcia. No i przesyłamy naszą tarczę do naszego zegarka, czyli w ten sposób możemy spersonalizować sobie zupełnie dowolną tarczę, dowolny jej kolor, obrazek, zdjęcie, cokolwiek nam się spodoba. I jak widzimy, tarcza pokazała się z naszego zdjęcia. Przesuwamy i zmieniamy tarcze, które są już wbudowane. Automatycznie kilka tych tarcz jest dostępnych, a jeśli właśnie chcemy ich więcej, to w naszej aplikacji nie ma z tym najmniejszego problemu, aby wygląd naszego zegarka zmienić. Co jeszcze możemy w tej aplikacji uzyskać, to na przykład alarmy, które dzięki tak zwanym cichym powiadomieniom, czyli cichy alarm gdzieś na spotkaniu, musimy mieć informację o danej godzinie, tak aby nie rozpraszać innych poprzez właśnie telefon i jego dźwięk lub też jakieś mocniejsze wibracje. Wystarczy, że zrobimy alarm, ustawimy go na naszym smartwatchu i w ten sposób ten alarm zawibruje na naszej ręce. Jest to ciche powiadomienie, słyszalne praktycznie tylko dla nas, ponieważ jest to sama wibracja. Co Prezentuje nasza aplikacja oprócz naszego personalizacji tarczy, ustawić możemy sobie funkcję naszego zegarka, czyli w jakich godzinach ma on nam nie przeszkadzać, czyli na przykład podczas snu, aby żadne powiadomienia nie przychodziły. W ten sposób nie musimy codziennie wyłączać naszego zegarka. Jak widzimy, w tej chwili pojawił się alarm. Wystarczy, że klikniemy na nasz ekran. O, ekran jednak tutaj nie anuluje naszego alarmu, czyli musimy nacisnąć zapewne boczny przycisk fizyczny, tak aby rozłączyć nasz alarm. I w ten sposób już alarm został anulowany. Co jak widzimy w aplikacji mamy szybki podgląd, przypomnienie o piciu wody, czyli personalizacja naszego trybu życia, gdzie możemy sobie analizować na przykład też cykl fizjologiczny, czyli dla pań fajna, bardzo przydatna funkcja. Na pewno każda kobieta będzie z tego zegarka zadowolona. Można go spersonalizować sobie na swój sposób. Zdrowie, które tu też ważne, że aplikacja współgra z aplikacją iPhone'ową, czyli jeśli ktoś właśnie używa aplikacji iPhone'a zdrowie i ma tam swoje jakieś cele, czy też parametry do odczytania, można też właśnie połączyć, sparować te dwie aplikacje. Cel, który chcemy uzyskać dziennie, aby wykonać na przykład daną ilość kroków. No i to, o czym mówiłem, czyli personalizacja naszego smartwatcha poprzez wymianę paska. W tym przypadku do dyspozycji mieliśmy pasek silikonowy już dostarczony przez producenta w naszym pudełeczku. Zapraszam Was na unboxing tego oto produktu. Na moim kanale znajdziecie informacje właśnie o tym, co zawiera nasze pudełeczko. I w ten sposób nasz zegarek nabiera charakteru bardzo sportowego. Jak widzieliście, kilka kliknięć pozwala nam połączyć nasz smartwatch z naszym iPhone'em. Dzięki temu mamy możliwość w pełni wykorzystania funkcjonalności naszego zegareczka, a przy tym zachowania naszej aktywności sportowej w naszym telefonie. Także jeśli odcinek Wam się podobał, poproszę o łapeczki w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. W opisie pod filmem znajdziecie link do producenta zegarków firmy Garett w wersji damskiej lub też w wersji męskiej, a na hasło Fajna Telewizja otrzymacie 20% rabatu. Serdecznie Was zapraszam, do końca września trwa taka promocja i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!